Serdecznie Państwa. Rzeczywiście nadeszła ta miła chwila wręczenia bardzo atrakcyjnych pod każdym względem statuetek Rubber Prosperity dwa tysiące trzynaście. Mam tę przyjemność, że jestem wydawcą dwumiesięcznika Rubber Review. Wydajemy ten tytuł prasowy od ponad czternastu lat tutaj w Polsce. To jest jedyny regularnie wydawany tytuł prasowy dla przemysłu gumy i kauczuków. No i dzięki temu znamy rynek, potrafimy śledzić zmiany i oceniać firmy, to co robią na tym rynku, jaka jest ich oferta dla przetwórców gumy i kauczuków. Krótko mówiąc, mamy mandat ku temu, żeby raz na pewien czas, a dokładnie raz na pięć lat, wręczyć nagrody specjalne od naszej redakcji dla najlepszych firm przemysłu gumy i kauczuków w Polsce. Kryteria tej nagrody od początku są niezmienne. To wysoka jakość produktów, dynamiczny rozwój rynkowy, a w takich okresach jak teraz to jest zachowanie dobrej pozycji rynkowej i pozycji konkurencyjnej oraz trzecie kryterium, równie ważne jak dwa pozostałe, środowiskowa wiarygodność i rzetelność. E, pozwólcie Państwo, że dokonamy teraz wręczenia statuetek. Mam wielką przyjemność przedstawić pierwszego laureata Rubber Prosperity dwa tysiące trzynaście. Jest to spółka Savex. Pogratulujmy spółce Savex. Nagrodę odbierze pan Piotr Zagajewski, dyrektor zarządzający spółki. Prosimy o pozostanie tutaj. Kolejny laureat to spółka jawna Kabat. Nagrodę odbierze pan Andrzej Kabat, właściciel spółki.
Współwłaściciel.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Statuetki są tylko trzy i e, chciałbym Państwu przedstawić trzeciego laureata Rubber Prosperity, to Gumiwerk Kraiburg z Niemiec. Znakomity producent mieszanek gumowych obecny w Polsce. Nagrodę odbierze pan Janusz Puto, menedżer spółki.
Dzień dobry Państwu.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Zapraszam.
Gratuluję. Gratuluję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Chwila dla reporterów.